Cześć, medpub z tej strony i Jacek Suchanowski, oczywiście jak zawsze z Dariuszem. Dzisiaj będziemy mówić o tym, jak poprawnie chodzić o jednej kuli. Dostaniecie takie trzy proste porady. Zapraszamy. Porada numer jeden. Mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzał, że tu mikrofon mi tu tak majta. Porada numer jeden, jak już przyszła do Was kula, kupiliście sobie, dostaliście czy wypożyczyliście od znajomego, no to trzeba dobrać do niej wysokość. To jest pierwsza rzecz, z jaką się zmagamy. I teraz nie ma jakiejś złotej zasady, która by mówiła, że w taki sposób czy na takiej wysokości. Ja dobieram ją w taki sposób. Stanę do Was bokiem i zazwyczaj dobieram sobie, oczywiście każda kula ma swoją regulację. Jak kupujecie kulę, to ona ma prawdopodobnie od do, jeżeli chodzi o wzrost, i są takie dziureczki, gdzie przekładamy. Wysokość dobieramy, czy ja dobieram w taki sposób, że tutaj macie taką kość. Jak zginacie, prostujecie staw biodrowy, to tutaj można ją wyczuć i na tej wysokości powinna być rączka. Czyli stawiamy sobie kulę obok. Chcemy, żeby staw łokciowy był lekko zgięty, tak? Żeby on był lekko zgięty, żeby bark nie był zbytnio podniesiony, tak? Tylko żebyśmy swobodnie się w miarę stabilnie, stabilnie czuli. I tak jak mówię, zazwyczaj dobieracie sobie rączkę do właśnie tej kości. To jest porada numer jeden. Jak już dobraliśmy sobie wysokość tej kuli, no teraz pytanie jest, w której ręce ta kula powinna być, bo tak naprawdę niektóre, czy, czy jeden z medycznych seriali, który, który ja oglądałem i bardzo lubię, każe nam chodzić w taki sposób. No i każe nam, nam być też nieprzyjemny dla pacjenta. To nie jest poprawne chodzenie. Kula, jeżeli trzymam ją w lewej ręce, to znaczy, że moja prawa noga jest chora z tego względu, że ma dawać nam punkt podporu. Zaraz dojdziemy do samej praktyki dochodzenia. Więc wybieramy zawsze tą przeciwstawną rękę do naszej schorzonej, schorzonej nogi. I to jest porada numer dwa. Dobraliśmy wysokość, wiemy, w której ręce trzymać kulę. Czas przejść do praktyki. Um, tak naprawdę badania, taka ciekawostka jest taka, że badania mówią o tym, że jeżeli już możemy chodzić o jednej kuli, to i tak lepiej chodzić o dwóch bardziej sprawnie, czy bardziej obciążając tą nogę, niż przechodzić na jedną, no bo ta jedna rzeczywiście prowokuje, jeżeli chodzimy niepoprawnie, prowokuje do złej postawy naszej cia- naszego ciała. Ale No ten filmik powstaje dlatego, że, że bardzo dużo osób chodzi o jednej kuli. Nieraz nie wiedzą, w jaki sposób, nieraz właśnie um, obejrzą czy, czy, czy podejrzą sobie um, drugą osobę i na tej bazie stawiają e, jakieś wnioski. E, więc cóż, przechodzimy do praktyki. Mamy kulę, dobra wysokość, mamy pod, e, po dobrej stronie, moja noga będzie chora nogą, nogą prawą, stanę bokiem do Was. Ten mikrofon, mam nadzieję, że nie będzie mi nam przeszkadzał. I teraz porada numer trzy. Musicie wiedzieć, tak najłatwiej to wytłumaczyć, że kula zawsze podąża jak noga chora. Czyli na początku, załóżmy, że, że chciałbym się przejść, już jestem w miarę sprawny, to idzie chora noga wraz z kulą. Jak, ku, jak noga chora jest z tyłu, to i kula jest z tyłu. I przechodzimy dalej. Odwrócę się i to samo. Kula z chorą nogą i kula z chorą nogą. Jak widzicie, kula zawsze podąża za chorą nogą. Czy noga nasza jest z przodu, czy z tyłu, czy jestem w tej pozycji, czy w tej pozycji, to kula zawsze podąża. Jeżeli jeszcze nie jesteście na tyle sprawni, czy nie jest Wam to, ten, ten chód na tyle komfortowy, że robicie co krok i tylko dostawiacie, to zazwyczaj, jeżeli chcecie spróbować sobie przejść na jedną kulę, to robimy tak. Kula, chora noga, zdrowa noga. Kula, chora noga, zdrowa noga. I raz jeszcze z tego boku kula, chora noga, zdrowa noga. I to jest porada numer trzy, ta praktyka, e, którą chciałbym, żebyście wdrożyli w życie. To były te trzy proste porady a propos tego, jak używać tej jednej kuli, jak dobrać wysokość. Mam nadzieję, że te porady były dla Ciebie pomocne i dobrze wdrożyłeś je w praktykę. My za dzisiaj bardzo dziękujemy. Mamy jeszcze tylko jedno ogłoszenie. W związku z tym, że zbliżają się święta wielkanocne, w poniedziałek filmiku nie będzie, mamy śmigus dyngus, więc ruszamy z pełną mocą od środy. Korzystając z okazji, życzymy wszystkim wesołych, spokojnych świąt wielkanocnych, chwili na odpoczynek. I cóż, do zobaczenia w kolejnym filmiku.